Witam się serdecznie w kolejnym z moich filmów. Jak widzicie, przede mną na razie taki miszmasz. Wszyscy, ja powiem wam, już pączki powstawiali na YouTube'a, można powiedzieć. A ja dzisiaj jeszcze jestem spóźniona, ale po prostu miałam inne obowiązki i niestety dopiero będę robiła ciasto. Mam nadzieję, że się wyrobię. Mam jeszcze dzisiaj to wstawić, a jak nie, ewentualnie to dopiero dostaniecie w piątek po tłustym czwartku. Tutaj mam, jak widać, dwa rodzaje. Jeszcze mi zostało pięćdziesiąt gram jednej margaryny. Dodałam z drugiej pięćdziesiąt gram. To muszę rozpuścić i poczekać do przestudzenia. Zaraz za chwilę sobie to rozpuszczała. Tutaj mam w drugim garnuszeczku nalane szklankę mleka. I sobie to też rozpuszczę, e, przepraszam, podgrzeję do temperatury, do ciepła, do, żeby była letnia, cieplutka, ale nie gorąca, bo nie może być mleko gorące, bo jak będę rozpuszczała drożdże, to by nam się drożdże zaparzyły i ciasto nam by nie urosło. Po prostu najlepiej jest palcem czystym zbadać temperaturę leciutko letniej, żeby nam się drożdże rozpuściły, bo jak będzie gorące, to nam się drożdże po prostu yy, zaparzą. Co następnie? Zaraz to sobie rozpuszczę, my przejdziemy do miksera. Ja już stawiałam jakiś czas temu pączki, u mnie nie były na tłusty czwartek, mi się zachciało, ale dzisiaj troszeczkę inaczej zrobię. Te jajka cztery w całości wbiję zaraz do misy miksera razem z taką prawie pełną szklanką cukru. Będę ubijała, a w międzyczasie będziemy, będę rozpuszczała margarynę i, i drożdże w ciepłym mleku. Tutaj mam taki jeszcze rumowy aromat. Myślę, że dam z pół aromatu do tego. Cukier, cukier waniliowy. To tutaj razem z cukrem już pójdzie do ubijania. Oczywiście mąka. Mam jeszcze tam, już może poprawię. Tam dalej widzicie, mam jeszcze mleko, które będę dolewała, żeby uzyskać odpowiednią gęstość. Zobaczymy, ile pójdzie. Na razie szklankę mleka. W późniejszym terminie oczywiście będzie potrzebny cukier. To tutaj ten napis. Cukier puder. Ja sobie robię sama cukier puder. Tutaj mam to moje sitko i jeszcze jest tutaj inna końcówka do robienia ciasta drożdżowego. I ja za chwilę Was przestawię na drugą stronę.
Już jesteśmy po właściwej stronie miksera. Wbijam nasze jajka. Ja włączę robota, on mi będzie tutaj ubijał jajka z cukrem, a ja w międzyczasie sobie po rozpuszczam margarynę i zagrzeję mleko na drożdże. Mhm. Sypuję ten cukier puder, odkleił mi się i nasz, i nasz cukier. I teraz włączamy, a ja będę szła rozpuszczać tamte, tamtą margarynę, na razie na mniejszych obrotach, czyli widzimy się później. I tutaj już jajka z cukrem ubiłam. Zmieniłam sobie już, zobaczcie, końcówkę, bo teraz będziemy robili nasze ciasto. Poprawię z powrotem, żebyście dobrze widzieli. Na sam początek tutaj sobie nasypałam szklankę mąki. Zobaczymy, ile mąki pójdzie. Ja to zawsze proporcje robię na oko. Tak więc postaram się Wam właśnie pokazać, żeby bezpośrednio nie sypać, ile tutaj pójdzie tej mąki. Będziemy to zaraz wszystko mieszali. Tutaj już w garnuszku, w tym mleku, w szklance mleka, którą pokazywałam, rozpuściłam pięćdziesiąt gram drożdży. Myślę, że nie ma potrzeby więcej w letnim mleku, żeby się nie zaparzyło. Mówiłam. I teraz te nasze drożdże tutaj wlewam. Ja sobie zaraz nasypię kolejną szklankę mąki. Zobaczymy, ile nam mąki pójdzie. Myślę, że tak dwie, trzy szklanki mąki pewnie na, na tą ilość. Można też właśnie zagniatać od razu, jak ja zagniatałam kiedyś w poprzednim filmie bez ubijania żółtek, tak na szybko wszystkie składniki, ale dzisiaj postanowiłam zrobić tym sposobem. Wlejemy tutaj jeszcze połowę tego naszego aromatu. Nie jest to konieczne, ale fajnego doda zapachu. Nasza margaryna też już jest rozpuszczona. Ja jeszcze troszeczkę poczekam, to przemieszamy. Będziemy zaraz dodawali wszystko razem. Zamykamy.
Pierwsza partia mąki już jest przemieszana. Wsypujemy drugą szklankę mąki. I tak wiecie, później troszkę trzeba to rękami wyrobić na końcu. Ale chcemy, żeby nasze ciasto było miękkie. Zamykamy, zobaczymy. Już było dwie szklanki mąki, trzy szklanki. Może nawet powiem Wam, widzę, że pójdzie może w granicach nawet kilograma tej mąki. Zobaczymy, no trochę będzie tych pączków, ale u nas jest komu jeść, więc nie ma najmniejszego problemu. Znowu mieszamy. W tej chwili trzy szklanki mąki poszło. Teraz może doleję tą, te nasze sto gram tej margaryny. Przesijemy kolejną. Jak widzicie, prawdopodobnie mleko nie będzie potrzebne. To, co sobie tam nalałam. Wystarczająca ilość płynu tego, co tutaj, tutaj mamy. Powiem Wam, tak ładnie pachnie ten aromat rumowy, że naprawdę. I dalej działamy. Ja sobie tutaj troszeczkę szpatułką z boków ściągnę. I tutaj hak nie dostaję. Będziemy dalej dosypywać mąkę. O, sobie gdzieś na bok odłożę. I ładnie nam się tutaj wyrabia. Zawsze jak przedobrzymy z gęstością, to możemy dolać troszkę mleka, jak za rzadkie, to wiadomo, dosypujemy mąkę. Już konsystencja ciasta robi się bardzo fajna. Ja teraz tylko po troszeczku będę oprószać tą mąką. Już normalnie zgubiłam rachubę, ile mi tych szklanek mąki poszło. Powiem Wam. Troszkę, żeby nie było też zasyte ciasto.
I tutaj już ciasto na pączki już prawie gotowe. Resztę tutaj jeszcze podsypiemy troszkę mąki i dogniotę rękami. Zaraz widzimy się za chwilę, ja ściągnę misę. Misa już jest zdjęta, więc przystępujemy do już końcowego etapu zrobienia naszego ciasta. Mało się, powiem Wam, zostało z tego kilograma mąki. Tutaj już zdjęłam wszystkie niepotrzebne po prostu rzeczy i nie pozostaje nic innego, jak to ciasto wyrobić sobie rękami. W razie potrzeby będę podsypywała mąkę i widzimy się już, jak ciasto będzie wyrobione. I moje ciasto już jest wyrobione, fajne, mięciutkie. Ja go zaraz przełożę do innego naczynia i pokażę Wam, zobaczcie. Praktycznie zostało się całe nic, czyli można powiedzieć, że poszło kilo mąki, nie trzeba było żadnego dodatkowego mleka. Tutaj mam miseczkę. Przełożę ze względu na to, że o, i ta mąka akurat, resztka wysypać na dno. Jak mi wyrośnie po prostu duże ciasto, żeby było miejsce. O. Jeszcze można to dodatkowo troszeczkę ułożyć, ale ciasto jest fajne, mięciutkie. Misę sobie dam do mycia. Wygląda tak z bliższa, zobaczcie, mięciusieńkie. I teraz nie pozostaje nic innego, jak wziąć jakąś ścierkę, znaleźć sobie i przykryć nasze tutaj ciasto i czekamy do wyrośnięcia. Czyli widzimy się, jak ciasto będzie wyrośnięte, czyli do potem. I jeszcze na chwilę jednak zmieniłam to przykrycie, zobaczcie, tak fajnie upatuliłam, jednak ta ściereczka to za mało, więc niech nam ładnie wyrasta nasze ciasto. I pora przystąpić do robienia pączków. Zobaczcie, jak ładnie wyrosło ciasto. Ja na razie wezmę tylko połowę, może bliżej was postawię.
Ja już będę robiła pączki. Przygotowałam sobie tutaj na stolnicy, widzicie, już placki wycięte szklanką taką normalną. A tutaj jest pozostała połowa tego ciasta. Ciasto wygląda tak. Troszkę, żeby po prostu to szybciej poszło, film był krótszy, więc pozwoliłam sobie już bez nagrywania to powycinać. Placki takie, takie nie za grube, nie za chude. Ja robię w ten sposób, że biorę sobie dwa przykładowe placki. Może poprawię. Oczywiście sobie tak podsypuję mąką. Zresztą ja już raz, jak mówiłam wcześniej, był film. Po prostu rozwałkowuję sobie tego placka lub sobie tam rozciągam w dłoniach. Chodzi o to po prostu, żeby ten placek, który będzie szedł na wierzch, był minimalnie większy i ogólnie, żeby placek był większy od wielkości szklanki. Zobaczycie, o co chodzi. Bo tutaj na ten pierwszy placek sobie wykładam powidła, u mnie śliwkowe, w ten sposób, nie za dużo, żeby nam nie wychodziło. I biorę ten drugi placek, przekładam na wierzch i po prostu szklanką wycinam. Już się ładnie też kleją boki i robię właśnie taką metodą i sobie będę odkładała tam na podsypaną yy, po prostu drugą taką silikonową stolnicę te pączusie jeszcze do wyrośnięcia. Może jeszcze jedno pokażę. Nie ma sensu Wam po prostu całości tutaj pokazywać. Dobrze by właśnie by było, jakby była jakaś marmolada różana, ale ja akurat mam taką, więc taką będę używała. Niektórzy właśnie sklejają tak coś ala pierogi, robią kulki, ale myślę, że taka metoda też jest fajna i myślę, że idzie dosyć szybko.
I przykrywam i wy-, wycinam. I mamy następny pączek. To trzeba sprawdzić, jak nam w razie tutaj się dobrze nie, nie sklei, to sobie po prostu poprawiamy ręką. Ale jak widzicie, ładnie się skleja. I odstawiam. I tak będę postępowała z całością. I widzimy się, jak już będę miała skończone, to zobaczymy, ile w sumie wyjdzie. Moje pączki już wszystkie skończyłam robić. Są w tej chwili tutaj pod przykryciem. Zaraz je odkryjemy, one jeszcze troszkę urosły. Postawiłam właśnie olej. W sumie nawet powiem wam, nie liczyłam, ile ich jest. Tam jeszcze mi wyszedł taki, taki jeden oponek. I zostawiłam sobie dwa takie kawałki, dwa takie kawałeczki ciasta na próbę, żeby wrzucić, czy olej się dobrze rozgrzał. Zaraz policzę może. No dobra, policzone mam pączki, trzydzieści dwa w sumie pączki z tej ilości, takie jak u mnie średnie. I teraz nie pozostaje nic innego jak czekać, aż się olej rozgrzeje. Tutaj sobie przygotowałam do wyciągania taką chochlę z dziurkami i na, na druszlak będę wyciągała, żeby mi tutaj ściekało i wykładała później na tacki. Można też na ręcznik papierowy. Ja sobie na po prostu na sitko, żeby ten nadmiar oleju ściekł, jakiś garnek sobie jeszcze wezmę pod spód. I czekamy, jak nam olej się rozgrzeje. Do tego jeszcze będzie potrzebny cukier puder, to sobie przyniosę jakieś sitko i będę potem to opruszała. Czyli ja zaraz jakoś postaram się przestawić, żebyście widzieli kuchenkę i olej, jak ja będę to smażyła. Olej już mi zaczyna skwierczeć. Przestawiłam was, żebyście dobrze widzieli, więc na próbę wrzucam ten kawałeczek i zobaczymy. W sumie ten drugi może też od razu, takie dwa kawałki. Jak one nam się już te kawałeczki zaczną rumienić, o już nam się tak puszcza troszkę, widzicie, ten, to będę wrzucała pączki. Jeszcze w każdy pączek przed Wrzuceniem trzeba tutaj będzie sprawdzić, czy on tutaj jest dobrze zaklejony. Nie wiem, cztery wejdzie pewnie na raz pączków, czy ile. Czekamy, jak już się zacznie nam to ciasto rumienić. Wierczy. I można przystąpić do wyrzucania naszych pączków. Będę sprawdzała, czy mi się po prostu nie porozklejał. Mamy pierwszego, drugiego, cztery pewnie wejdzie, trzeciego i czwartego ochotnika. Tutaj jak widać już to ciasto się fajnie robi brązowe. Jeden nam się tutaj przewrócił. Same jak fajnie one ten. Tutaj chyba z litrę oleju poszło do tych pączków. Niestety nie bardzo tak mogę was już bliżej postawić, żebyście widzieli. Może troszeczkę ogień zmniejszę. One bardziej na wolniejszym ogniu się smażyły. I też nie za małe. Zaraz wyciągnę te dwa kawałki. One już są usmażone. Przewracam. Jeden oporny. Muszę go troszeczkę przytrzymać, żeby on się tu ładnie zamoczył. I one się ładnie smażą. Chciałam sobie dotknąć, że to wszystko gorące. Pączki to u mnie takiej średniej wielkości. Tu was bliżej podniosę. Jak widzicie, fajny kolorek, rumiany. I tak z całością pączków będę postępowała.
Zaraz będziemy te pierwsze wyciągać. I akurat dzieciaki wrócą ze szkoły i pączki będą gotowe, na nich czekały. Wszyscy już właśnie niektórzy, których oglądam, powstawiali, pewnie wczoraj robili, a ja dzisiaj tak na pewnie na późno dopiero wam to wstawię. Ale niestety pączek on potrzebuje też czasu. Musi ciasto dobrze wyrosnąć. Ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale zrobione. Może was tutaj jakoś skoryguję. O. I nasze pierwsze cztery pączki już mam wyjęte. Ja teraz będę smażyła pozostałe i widzimy się przy pudrowaniu cukrem pudrem. I już moje wszystkie pączki mam usmażone, wyłożone na tackach. Tutaj widzicie jedna tacka, tam druga tacka. I nie pozostaje nam nic innego, jak przystąpić do pudrowania. U mnie sitko takie. Ja na razie te z wierzchu na bok tutaj położę, ściągnę, by była ta równa warstwa. Mam tutaj cukier puder. Wezmę sobie na razie tak na talerzyk, żeby mi się to nie wysypywało. Później będziemy na tym talerzyku można położyć tą drugą warstwę do posypania. Taki fajny śnieg. Możecie też sobie lukrować, posypywać sobie cukrem pudrem. Ja akurat cukrem pudrem posypuję. I robimy tak samo z naszą drugą blaszką. Jest tu, widzicie, ta jedna oponka.
I będą fajnie nasze pączki wyglądały, posypane cukrem, pudrem. Resztę cukru sobie sypię nawet nad pączkami, jakby się coś rozsypało. O. I na tym talerzyku zaraz za chwilę pokażę, wezmę zimniejszego któregoś, te zimniejsze chyba są, jednego pączka. Musimy to przestawić. I bardzo ładnie się, widzicie, prezentuje. Jest bardzo mięciutki. I przekroję Wam po prostu na pół, żeby pokazać, jak pączek wygląda w środku. Fajny. Widzicie, mięciutki. Widać ten dżemik. Czyli tradycja u mnie, jak widzicie, zachowana. Ja sobie zaraz spróbuję smakowo. Mm. Rewelacja. A ja się już z Państwem żegnam, bo chciałabym jeszcze, żeby ten film dzisiaj do Was trafił. Jest już późno, koło szesnastej. Nikt im się załaduje. Zapewne na sam wieczór dopiero będziecie mieli ten film u siebie. Czyli cóż, miłego, tłustego czwartku dla wszystkich. Pa!